Cześć kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Znowu się witam dzisiaj z wami z samochodu. Jadę teraz do mojej mamy. W zasadzie to załatwiam parę rzeczy po drodze, bo musiałam podjechać do weterynarza. Tutaj mam świneczki moje, sernika i piernika, żeby im obciąć pazury. Ja niestety nie jestem w stanie tego zrobić, no próbowałam, ale ja za bardzo histeryzuję, także dlatego raz, dwa, trzy sprawę załatwiłam. Wszystko tam jest super zdezynfekowane, przestrzegane, nie można wejść do gabinetu ze, ze swoim pacjentem potencjalnym, czeka się na zewnątrz, także też bardzo mi się to podobało, że, że tak te panie fajnie tego przestrzegają. Wracając, podjadę jeszcze do mojej mamy, co prawda przez płot, ale przynajmniej chcę ją zobaczyć, bo tak bardzo się za nią stęskniłam. Te święta były dla mnie ciężkie, że nie mogłam jej przytulić, wyściskać i to wszystko było takie przez internet, przez FaceTime'a, co mnie zupełnie nie pociesza i, i jeszcze było mi ciężej, bo moja mama była zupełnie sama, my przynajmniej byliśmy wszyscy tutaj dzieci, mój mąż. Natomiast kupiłam jej w piekarni jakieś tam ponczusie małe, drożdżówki, trochę chleba świeżego. Mam nadzieję, że to jej poprawi humor, jakieś podstawowe zakupy, też warzywa, owoce, żeby coś miała i wędliny, tak dalej. No zakupy generalnie, tak się już zaczynam rozwozić. To spotkanie też będzie dla mnie bardzo trudne, że nie będę mogła mamy przytulić, bo nasza relacja jest taka mocno przytulaśna, my się dużo przytulamy i, i ja moją mamę bardzo kocham oczywiście i też zawsze chcę ją wyściskać, zawsze chcę się nią tam jakoś zająć, a też nie ma teraz takiej możliwości i to jest bardzo przykre, chociaż już można wychodzić do parków i lasów, to jednak nadal te wszystkie zasady obowiązują, szczególnie dla ludzi. Znaczy moja mama jest zdrowa, absolutnie nie jest jeszcze w wieku sześćdziesięciu pięciu lat, ale już jednak jest po sześćdziesiątce, także no, martwię się o nią i chcę, żeby była bezpieczna. Ostatnio moja mama mi w ogóle mówiła, że jej koleżankę, słuchajcie, sprawdzili, jak wchodziła w godzinach dla seniorów, sprawdzali, czy rzeczywiście jest powyżej sześćdziesiątego piątego roku <laughs> życia, co ona się tak zdziwiona, mówi, że to była dla niej taka radość, że ktoś ją poprosił o dowód, bo to się jej nie zdarzyło od lat. I poczuła się naprawdę jak nastolatka wręcz. Dobra, jadę i odezwę się do was później, a jeżeli chodzi o świnki, to jeszcze tylko wam pokażę. Mają obcięte pazury, są wypielęgnowane, zadbane, zbadane. No niestety, jak to zwykle, jak przyjeżdżam do weterynarza, pani doktor mi powiedziała, że sernik, piernik super, ale sernik jest za gruby, trzeba się nim zająć, jeżeli chodzi o dietę, trzeba go odchudzić i trzeba je kąpać, podmywać pupę, kiedy tylko jest taka potrzeba, nie ma żadnego problemu, bo lepsza jest świnka, która ma częściej podmytą pupę, niż świnka, która ma zapalenie pęcherza albo jakieś tam nieczystości. Także dla wszystkich z Was, którzy mi piszą, że nie powinno się tak często kąpać świnek, lekarz potwierdza, że można je kąpać, kiedy jest taka potrzeba, a jeżeli jest częsta potrzeba, to tak samo można bez problemu nawet samą pupę, ale podmyć, jak tylko często uważamy. Jestem z powrotem, kochani, zrobiło się tak ciepło. Ja mam kurtkę, sweter, koszulkę pod spodem. Musiałam się rozebrać, zdjęłam maskę, no bo w samochodzie mam jeszcze rękawiczki. Spotkanie było super, ale strasznie smutne z drugiej strony, dlatego że się nie mogłyśmy przytulić. Moja mama się bardzo ucieszyła, że ją odwiedziłam, też chciałaby zobaczyć dziewczynki, także mam nadzieję, że jakoś się niedługo to uda. Chociaż przez no, furtkę jakoś, nie wiem, szkoda na to patrzeć wszystko. Ale dobrze, migotka nawet schudła, muszę powiedzieć, więc, że tak powiem, kwarantanna jej służy. Jadę do domu, powiem Wam tak między nami, że to nauczanie online mnie naprawdę już zaczyna strasznie męczyć, bo tego jest bardzo dużo, bardzo dużo materiału, a ja dopiero mam pierwszą klasę, moja córka jest w pierwszej klasie, więc nawet nie chcę myśleć, co jest w czwartej, w szóstej klasie. Mam taką koleżankę, która ma dziecko w szóstej klasie i ona sama najpierw musi przeczytać w ogóle ten cały materiał, nauczyć się go, na przykład, nie wiem, chociażby z historii, czy z matematyki, dzwoni tam do kogoś, uzgadnia, sama się tego uczy materiału, a dopiero później tłumaczy dziecko. No bo jeżeli dziecko przychodzi i mówi, że ona tego nie rozumie, no to co? Co ma zrobić? No musi się najpierw tego nauczyć i dobrze jej wytłumaczyć, ale przecież my nie jesteśmy nauczycielami, nie mamy takiej cierpliwości i takich dydaktycznych zdolności, żeby ten materiał w odpowiedni sposób temu dziecku przekazać, więc ja jestem bardzo uważna, jeżeli o to chodzi. Najpierw sama próbuję to wszystko tam przeczytać, ten cały materiał, bo my dostajemy ten materiał na cały tydzień, ale na przykład dużo szkół ma nauczanie online. My nie mamy tego nauczania online, mamy się dopiero jutro spotkać pierwszy raz na taką godzinę jakby wychowawczą. Muszę sobie jeszcze ten program wgrać, bo nie mam zupełnie go. Team chyba się nazywa ten program. Niestety skończyła mi się bateria i musiałam ją wymienić. Odzywam się do Was trochę później. Zrobiłam małe zakupy. Byłam w tej piekarni, tak jak Wam wspominałam. Mam tutaj przepyszną, świeżutką chałkę. Uwielbiam chałkę, ona mi się kojarzy absolutnie w ogóle z dzieciństwem. Taka chałka, mleko, masło, dżem. Zresztą ja bardzo lubię ten dżem, który Wam wcześniej też pokazywałam z Lidla Bio Extra. Nie wiem, co jest ze mną nie tak, ale jakoś tak nie przepadam do końca za domowymi dżemami. Mimo że bardzo lubię domowe przetwory i staram się odżywiać w miarę zdrowo, to jednak taki dżem kupny i ten szczególnie mi ekstra podpasował. Jeśli chodzi o taką moją ulubioną kanapkę z dżemem, to na pewno ser kozi i właśnie tak sobie teraz przypomniałam, że zapomniałam go kupić. Wzięłam też taki chleb wiejski krojony, mm, oczywiście krojony na miejscu i bułeczki Kajzerki świeżutkie, z szynką, z serem żółtym, rzodkieweczka do tego, mniam. W Lidlu bardzo fajny spaghetti, ten makaron. Nie musi być koniecznie akurat ten konkretny, ale jest dość sporo tych makaronów, wstążki, kokardki, spaghetti. Także warto jest się za nim rozejrzeć, bo do rosołu smakuje wyśmienicie, ale nie tylko. Jest bardzo fajny też na przykład do spaghetti, jak lubicie. Banany. Bananów wzięłam dość dużo. Mam tą małpkę z T K Maxa. Najbardziej lubię zielone, bo też one mogą dłużej stać. I dzięki temu te banany tak szybko się nie psują, a jak mi się popsują, to je mrożę. To też Wam wspominałam. Hummus bio. Bardzo lubię ten hummus. Mamy borówki, mamy maliny. Tutaj mam maliny. Rukola bio również. Wzięłam też lody. Ja kiedyś widziałam takie lody w Lidlu z Psim Patrolem. One były czekoladowo-waniliowe, a te są z Pepą, tylko że już je wsadziłam do zamrażarki, <laughs> bo akurat nie mogłyby tak długo czekać. Z truskawką i wanilią właśnie. Wyglądają tak jak Pepa. Wzięłam też płatki owsiane, one do owsianki się idealnie sprawdzają, ale nie tylko, do ciasta również. I zawsze kupuję te owsiane błyskawiczne, są jeszcze górskie, one są grubsze i nie do końca, a te są drobniejsze, bardzo smakowite. Avocado oczywiście do humusu. Mamy paprykę, mamy marchewkę, wzięłam też ogórki, pomidorki, cykorię i jabłka. Jabłka wzięłam. Tutaj mam jeszcze tą cykorię, bo już dałam coś świnkom. Lidla wzięłam pstrąga, pstrąg tęczowy można zrobić na parze, na grillu, w piekarniku, w rękawie. Właśnie też nie wzięłam tego rękawa, zapomniałam. Miałam dokupić rękawy i papier do pieczenia, no ale nic, trzeba będzie jakoś przeżyć. I on na przykład z cytryną, z pomidorkami, takimi koktajlowymi, które notabene też wzięłam. Ale to będę musiała akurat je wymoczyć. Na razie zdezynfekowałam tylko opakowanie. Krewetki, to już też Wam wspominałam o tych krewetkach z Lidla, one są świetne. Są z sosem czosnkowym, ale ten sos nie jest dobry. Jednak było tylko jedno opakowanie, a te krewetki są pyszne i do sałatki tak po prostu jako przystawka dla gości fajnie się sprawdzają, także też jeżeli lubicie, to polecam Wam serdecznie. Kosztują dwadzieścia złotych te krewetki, pierścień, natomiast są też takie krewetki tygrysie, one są po czterdzieści złotych, trzydzieści cztery złote, więc uważam, że to się najlepiej opłaca, kiedy chcecie zjeść same te krewetki lub na przykład kiedy chcecie je dodać do sałatki, bo też bardzo fajnie się obierają, są wygodne. Również bazylię wzięłam, bo tak, dla świnek do sałatek Mam takie dwie donice, czy donice, takie osłonki. Tylko że będzie za duża pewnie. O, proszę bardzo. Bardzo fajny kolor, tak notabene. Neutralny. Tak się zastanawiam, bo została mi ta rzeżucha. I zastanawiam się, czy moje świnki by zjadły rzeżuchę. Pytałam się pani doktor i powiedziała, że można im dać spróbować. Spróbować. <laughs> Moje świnki spróbowanie. Mhm. Się rzucą na nią maliny. W Lidlu też są pyszne maliny. Nie było truskawek, szkoda. Ale nic, taki life. Jak tylko weszłam do Lidla, to zobaczyłam, że jest odżywka do storczyków. I ja w sumie, szczerze mówiąc, nigdy nie dodaję tej odżywki. Jest taka odżywka z gąsienic. Podobno ona jest najlepsza do wszystkiego. Natomiast, no, nie było jej. Wzięłam do storczyków taką, no myślę, że to jest najbardziej popularna odżywka do storczyków. Grandiol, tak się nazywa. Rozcieńcza się to z wodą, tak sądzę. Muszę jeszcze doczytać. I również podłoże do storczyków i innych mm, epifitów. Ja muszę czasami dosypywać trochę tej kory, czy tam tego podłoża do storczyków, dlatego że jak robię im kąpiel i je wylewam, to czasami gubią tą korę, czasami ją dodaję z powrotem, a zdarza się również, że no wysycha i jednak trzeba ją od czasu do czasu wymieniać, żeby było tym storczykom lepiej. Także to są dwie rzeczy, które dodam, bo zazwyczaj, tak jak mówię, nic nigdy tam im nie dogadzam oprócz wody i obcinania je. I to już nieraz wspominałam, także nie będę się powtarzać. Kochani, ja uciekam. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, dziękuję Wam za wszystkie komentarze, za wszystkie subskrypcje. Trzymajcie się ciepło i do miłego zobaczenia, buziaki. Pa, pa.